Nasza cywilizacja zaczęła się dużo wcześniej, niż mówi historia? Göbekli Tepe w Turcji ma ponad jedenaście tysięcy lat. To znaczy, że powstało kilka tysięcy lat przed piramidami w Egipcie i Stonehenge. Oficjalnie wtedy ludzie mieli być tylko prostymi łowcami i zbieraczami, bez pisma i bez zaawansowanej wiedzy. A jednak ktoś budował kamienne świątynie o masie kilkunastu ton, ustawione w układach zgodnych z gwiazdami, wskazującymi między innymi na Syriusza i równonoc. Archeolodzy wciąż nie rozumieją, po co ludzie mieliby wznosić taki kompleks, a potem go zakopać. Czy chronili coś przed przyszłymi kataklizmami? W mitologii sumeryjskiej mówi się o bogach, którzy zeszli z nieba i nauczyli ludzi wszystkiego – rolnictwa, architektury, astronomii. W Biblii pojawiają się tajemniczy Nefilimowie. W kulturach Ameryki Południowej biali, brodaci nauczyciele, którzy mieli nadejść z morza. Czy to wszędzie ta sama opowieść, tylko pod innymi imionami? A jeśli spojrzeć głębiej, może Göbekli Tepe nie było tylko świątynią, może było miejscem transformacji świadomości. Każdy rytuał, każdy układ gwiezdny miał przypominać ludziom, że są częścią większego kosmosu. Dzisiejsza nauka mówi, że takie rytuały mogły regulować ludzkie fale mózgowe, wpływać na stany świadomości. Więc pytanie brzmi, czy historia to tylko zbiór przypadków i błędów, czy też zapis zapomnianej wiedzy, której okruchy widać w mitach i świątyniach rozsianych po całym świecie?